Witajcie, kochani. No dzisiaj jakiś live niespodzianka, live z dużą ilością zaskoczeń. Próbujemy tutaj z Jolą się połączyć, ale nie działa na jej kanale, więc mam nadzieję, że zadziała na moim. Więc tym razem ja zaczynam. Zaczekajmy, że może Jola właśnie za chwilkę dołączy do mnie. A jeżeli się nie uda, po prostu opowiem Wam coś fajnego. Tak jak kiedyś zrobiliśmy to z live'em z inną osobą, kiedy też z jakiegoś powodu nie udawało się, więc jestem pewna, że fajnie spędzimy czas. Witajcie, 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 Agnieszka, Marzena, cześć. Napiszcie proszę, czy mnie słyszycie, bo mieliśmy dzisiaj problem z Jolą właśnie z słyszeniem i cześć Olu. Olu, wiem, że Ty na pewno mi dasz znać, czy słychać, czy widać. To, że widać, podejrzewam, że jest ok, ale czy słychać, bo w poprzednim live'ie mieliśmy problem z dźwiękiem. Tak, czyli mnie słychać, super. Więc mam nadzieję, że Jola za chwilę do mnie dołączy i słychać, rewelacja! Słuchajcie, no to ja jestem z Wami, mamy sukces. Widać, słychać, dobrze Cię widzieć i słyszeć wzajemnie. Cześć Agnieszka, cześć kochanie, super. Dobra, no czyli wszystko się udało, ogromnie się cieszę. Witajcie. Do 7 razy sztuka dokładnie. Mam nadzieję, że Jola z kolei teraz do mnie dołączy, ponieważ miała mnóstwo niesamowitych pytań, bardzo ważnych pytań. Ja czuję, że to ma być mega ważna rozmowa i wiecie, mam takie przekonanie, że kiedy jest ważny temat, ważna rozmowa, no to po prostu w powietrzu, wiecie, pojawia się czasami opór i łącza rwie, jak ja to mówię, tak? Że jak coś ważnego, coś, co może naprawdę mieć impact na czyjeś życie, na moje, może na kogoś z Was, no to spotykają nas przeszkody, żebyśmy zdali sobie sprawę, czy naprawdę nam zależy na tym, żeby ten temat się pojawił, żeby ta rozmowa się odbyła, żeby sięgnąć po to marzenie. Więc pamiętajcie, że jeżeli macie jakiś swój cel, macie swoje marzenie, ale z jakiegoś powodu pojawiają się takie kamienia na waszej drodze, czy bryły, coś wam przeszkadza. Jest na to wiele różnych powodów. Przede wszystkim niesamowity powód jest taki, żebyście sprawdzili, czy wam naprawdę zależy na tym marzeniu, czy wam naprawdę zależy na tym celu. Bo jeżeli wam zależy, to się nie poddacie i wtedy z tych kamieni zamiast przeszkód ułożycie sobie drabinę do góry. A jeżeli marzenie, czy cel, czy rozmowa ma się nie odbyć, ponieważ nie do końca obu stronom zależy, albo jednej stronie zależy, albo cel nie jest twoim celem, czy marzenie nie jest twoim marzeniem, to wtedy, kiedy pojawiają się te kamienie na naszej drodze, wtedy one nas zatrzymują. I tak naprawdę z tego wynika też to, że musimy za wszystko ciągle być wdzięczni. Dlaczego? Bo patrzcie, kamienie na twojej drodze, tak jak powiedziałam, albo może być milestone, elementem Twojej drabiny do sukcesu, po którym wejdziesz wyżej, albo może być czymś, co Ciebie zatrzyma, ponieważ właśnie podróżujesz w cudzej ścieżce. Jeżeli jesteś na cudzej drodze, jeżeli jesteś w cudzym tunelu spełnienia, to to jest fenomenalnie ważne, żeby te kamienie się pojawiały i w końcu Ciebie zatrzymały, ponieważ nie jesteś w miejscu, w którym musisz być. Ok? Dajcie znać, kto już dla siebie usłyszał coś ważnego w tym, co teraz powiedziałam. Jeżeli, tak jak mówię, Jola się nie połączy, no to po prostu parę rzeczy Wam od siebie opowiem, spędzimy chwilę razem i Wy pójdziecie mieć dalej piękny wieczór, a ja zacznę swój piękny dzień, bo u mnie jest poranek. Poranek następnego dnia, więc jestem już w następnym dniu i zawsze lubię żartować, że jeżeli chcesz dowiedzieć się, jaki będzie dzień, zadzwoń albo napisz do mnie, powiem Ci, bo już go przeżyłam, bo jestem 12 godzin do przodu i kiedy Wy wchodzicie w noc, ja już tę noc miałam. Kiedy Wy wchodzicie w dzień, ja już ten dzień właśnie skończyłam. Także gdyby ktoś chciał wiedzieć, jaki będzie dzień, napisz do mnie. Są może jakieś medytacje naprowadzające, jak znaleźć swój cel? Skąd wiedzieć, że to to? Nie jestem ekspertem medytacji, bardziej podchodzę do medytacji jako modlitwy, czyli wsłuchiwaniu się w głos. W głos, o czym dzisiaj zresztą miała być nasza rozmowa, jak usłyszeć głos w czasie hałasu, jak usłyszeć ten sygnał, ten twój prawdziwy sygnał, kiedy do ciebie mówi twój Stwórca, tak? Myślę, że z celami, naszymi marzeniami to też jest ściśle związane. Kiedy... Okej, że zmienia mój głos? U wszystkich zmienia, czy tylko u jednej osoby? Mam nadzieję, że nie u wszystkich, że jeżeli jednak mnie w miarę dobrze słychać, napiszcie. <clears throat> Napiszcie proszę, żebym wiedziała, że mnie słychać, że nie nadaremnie tutaj mówię i że mówię swoim głosem. Ci, którzy znają mój głos, napiszcie, czy słychać mój głos. Właśnie o tym miał być temat, tak, że ci, którzy znają mój głos, go rozpoznają. To jest ogromnie ważne, cudownie. Dziękuję Wam, dziękuję. Super, cieszę się, że u większości z Was jest ok i jestem przekonana, że ci, którzy znają mój głos, rozpoznają, że to jest mój głos. I wracając do tego celu i marzenia, właśnie, jest ogromnie ważne znać głos naszego Stwórcy, ponieważ on ma swój niepowtarzalny, fenomenalny głos. I kiedy do nas przemawia, przemawia non-stop, bo chce nam pomóc w realizacji naszych marzeń, w realizacji naszych celi. Przemawia poprzez różne sposoby, przemawia przez przyrodę, przemawia przez emocje, przemawia przez innego człowieka, przemawia przez Twoje myśli. I może poruszmy kilka tych objawów, jak możemy rozpoznać ten niesamowity głos, który tak naprawdę jest po to, żeby prowadzić Ciebie do Twojego spełnienia, do Twojego sukcesu, do Twojego szczęścia. Mam live z Boska Jola, dokładnie mam mieć. O, widzę, że Jola dołączyła. Super. I jest request.
że mamy mieć live razem, jeżeli będzie nam to dane. Jolu, dołączyłam Ciebie. Jestem, widzę Cię, widzę Cię. Accept. Chodź, chodź, chodź. Mam nadzieję, i nie słychać Cię, kochanie. <laughs> Nie słychać Cię. Okej. Dobra, to Ty tam pokombinuj, może włącz gdzieś jakiś głośnik, możesz być ze mną, a ja po prostu porozmawiam dalej. Chyba się nie dogadaliście. Dogadaliśmy się, przed live'em było nas słychać. Dobra, miałam pytanie, jak rozpoznać, że to jest mój cel. Dobrze, jaki jest język emocji? Patrzcie, jak rozpoznajemy, że emocje, że twój jest cel. Kiedy czujesz radość, kiedy myślisz o tym celu i w twoim sercu rozpiera cię radość. Kochanie, ja cię, Jolu, nie słyszę, więc ja odpowiadam na pytania, a ty próbuj się dalej połączyć. Więc kiedy cel jest twój, kochani, to wtedy nie słychać Joli, może napiszę pytania. Możecie pisać pytania dokładnie. <laughs> Jola, ściągnęłaś bluzę. Kiedy cel jest twój, wtedy w duszy, w sercu czujesz radość. Ten cel to jest jedna rzecz. Pierwsza rzecz najważniejsza, radość. Druga rzecz, ten cel cię nie zostawi. Ten cel będzie do ciebie wracać. Po tygodniu, po miesiącu, po roku, po dwóch, po trzech. Mogę się założyć, że macie w swoim życiu cele, które są z wami latami. Jeżeli tak jest, to jest twój cel, po którym musisz sięgnąć. I to może być tak drobna rzecz, jak zakup jakichś butów, o których marzysz od 5 lat, ale równie dobrze to może być coś, że nie wiem, napisanie książki i myślisz o tym już 10 lat i to cię nie opuszcza. Prawdziwy cel, cel pochodzący z twojego serca, z twojego marzenia, z twojej duszy, on nigdy cię nie opuści. On po prostu... <laughs> Jola, stwarzasz fajne tło. Dokładnie. <laughs> Wiesz co? Może ty coś wyciszyłaś, kochanie. Czy ty nie wyciszyłaś jakiegoś mikrofonu, kiedy my się połączyłyśmy i było nas... A, ty mnie nie rozumiesz, dokładnie. Ty mnie nie słyszysz przecież. <clears throat> Może spróbuj na słuchawki, dokładnie. Słuchajcie. Dobrze, dopóki Jola próbuje się łączyć, może wy macie pytania o tym, jak usłyszeć głos, inne pytania, po prostu piszcie, ja z przyjemnością odpowiem, jestem z wami, jestem tutaj. Ten czas był dlatego, żeby się połączyć z tym, z kim mamy się połączyć. Takiego live'a jeszcze nie było, ale widocznie ma mieć miejsce. Taisja pyta, czy nie wyłączyłeś jakiegoś mikrofonu przez przypadek. Dziękuję, że piszecie moje pytania, bo Jola ich nie słyszy, dokładnie, a ja nie mogę z kolei napisać. Ponieważ my się z nią połączyliśmy, było nas obie słychać, super, a potem coś tam zmieniałyśmy w ustawieniach i ja myślę, że Jola po prostu coś wyłączyła. I żeby wzięła słuchawki, to jest dobry pomysł, bo może słuchawki jej pomogą. Okej. Żyjemy teraz w świecie, którym naprawdę, słuchajcie, ja mam takie uczucie, nie wiem, czy wy tak macie, czy wam tak szybko mijają dni.
Zawsze chciałam być skrybą. Nie wiem, co to jest skryba, ale okej. A, skrybą, czyli tym, kto <laughs> pisze pewnie, tak? Chodzi o to, że piszesz. Mi strasznie szybko mijają dni. Mam takie wrażenie, jakby była walka o fokus, o skupienie. Jeżeli jesteś człowiekiem, my wszyscy mamy coś ważnego w życiu do zrobienia, ale jak tylko odkryjesz, co to twoje ważne jest, to wtedy jedne siły ciebie potężnie wspierają, masz wsparcie całego wszechświata, tak jak pięknie pisze Paulo Coelho w swoich książkach, że po prostu dostajesz wsparcie z różnych stron, ale też są siły, które próbują spowodować, żeby to twoje skupienie, ten twój fokus rozbić, że bierzesz się za jedną rzecz, zaczynasz ją załatwiać, ale nagle przychodzi co innego, co też jest pilne i nagle co innego i wydaje się, że wszystko jest ważne. Więc żyjemy teraz w świecie, widzę, że tak, szybko mijają dni. Żyjemy teraz w czasach, w których precyzja i poznanie swojego po co jest krytyczne. Ponieważ jeżeli tego nie zrobisz, to twoje dni będą mijać i ty nie będziesz mieć pojęcia, co się z nimi w ogóle stało. Co się z tym dniem stało, gdzie on minął, tak? Przyszłam odpowiadać na jeden mail, bo to był mój priorytet. Za chwilę wpadło coś pilnego, zaczęłam to robić, już zapomniałam o tym mailu. Potem dziecko przyszło, potem mąż przyszedł, potem jeszcze coś. I pamiętanie o tym, tak jak ja tutaj przy swoim biurku teraz patrzę po lewo, mam swoją misję, na której jest napisane: Taisja, pamiętaj, żyjesz po to, aby przyprowadzać ludzi do spełnienia. Poprzez i są moje talenty, są moje wartości. Ja patrzę na to każdego dnia. Po co mi jest to tutaj potrzebne? Właśnie, żeby nie tracić z oczu mój najważniejszy fokus. To, na czym mam się skupiać ja. To, czego jeżeli ja nie zrobię, to prawdopodobnie nikt inny tego tak dobrze jak ja nie zrobi. Tak, mam teraz właśnie. Dokładnie. Słuchajcie, czy tylko ja tak mam to, co opisałam, czy wy? Dajcie znać, u kogo mijają szybko dni i kto ma wrażenie, że straszne rozproszenie uwagi się dzieje. Bo wiecie, jest moc w tym, kiedy ludzie mówią o tym, co się u nich dzieje. Bo my myślimy, że to, co się mi przydarza, mam tak tylko ja. I wtedy jest nam bardzo ciężko z tym sobie poradzić. Ale jeżeli tylko zauważymy, że tak się dzieje nie tylko u Taisji, tak samo ma Jola, tak samo ma Kasia, tak samo ma Mariusz, to wtedy myślimy, wow, czyli jest jakaś strategia, jest jakieś działanie i możemy sobie z tym poradzić. Ja też sobie codziennie przypominam, po co jestem. Jolu, widzę, że jesteś z nami na komentarzach. Kochanie, dobra, ja chcę mieć ciebie tutaj, ale przynajmniej bądź z nami w komentarzach. Już mi tutaj minęły, patrzę, czy były jakieś pytania. Ja mam tak, że wydaje mi się, że wiem, co to jest to moje. Jestem malarką, a jednak mam dziwną blokadę. Nie namalowałam obrazu od wielu miesięcy i nie wiem, o co chodzi.
Malarze, artyści, cudowni ludzie, których nasz czas niesamowicie potrzebuje, wszystkie czasy potrzebowały, ale teraz wyjątkowo bardzo Was potrzebujemy. Dlaczego jest jakiś blok? Może być blok dlatego, że za bardzo skupiamy się na sobie. Nie znam Ciebie, może to Ciebie nie dotyczy, ale powiem to, co do mnie przychodzi. Powiem to, co pomaga mi. Kiedy ja mam w życiu blok, na przykład z nagraniem wideo, czyli z pójściem na live, czy jeszcze z czymś, wtedy wyłączam uwagę od siebie, bo wszystkie bloki są związane z kim? Ze mną kochaną. A może coś nie tak powiem, a może coś nie tak zrobię, a komu to jest potrzebne i tak dalej, i tak dalej, a kim ja jestem, żeby do nich coś mówić i tak dalej, i tak dalej. I to, co mi pomaga, to jest powiedzenie, zadanie sobie pytania, które zadaję od lat i myślę, że większość z Was słyszała to moje pytanie. Czy to, co robisz teraz, jest w stanie pomóc chociaż jednej osobie? To samo zadaję w duszy sobie teraz pytanie, czy ten live, który teraz robimy, mimo wszystkich przeszkód, mimo tego, co się zdziało na początku, jest potrzebny chociaż jednej osobie? Czy jest w stanie pomóc chociaż jednej osobie? I jeżeli słyszę w duchu odpowiedź tak, a najczęściej zawsze słyszę tak, bo tak jest, wtedy naciskam go live, wtedy naciskam nagraj, wtedy naciskam maluj, wtedy naciskam śpiewaj, wtedy naciskam pisz, w zależności od tego, co to jest to twoje, co masz robić i do czego masz blok. Bo my jesteśmy tutaj po to, żeby oddać swój najważniejszy dar innemu człowiekowi, żeby oddać kawałek siebie drugiej osobie, która tego bardzo potrzebuje i mogę jej to dać tylko ja. I blok powstaje wtedy, kiedy zapominamy o tym, że przyszliśmy tutaj, żeby świecić, kiedy zapominamy o tym, że przyszliśmy tutaj, żeby służyć, ale nie służyć tym, czego nie mam, tylko służyć tym, co mam w nadmiarze. Jeżeli ja w tej butelce mam dużo wody, to ja spokojnie mogę nalać wody Gosi, mogę nalać wody Kasi, mogę nalać wody Joli, ale gdybym jej nie miała i próbowała nalewać, wtedy wyciskam to z siebie i płacę za to ogromną cenę. Dajcie znać, z kim to rezonuje. Jeżeli dzisiaj masz blok w jakiejkolwiek dziedzinie swojego życia, dajcie serduszko, puśćcie mi w ogóle, żebym wiedziała, że jesteście, że to, co mówię, ma sens. Jeżeli masz blok na cokolwiek, to po pierwsze zadaj sobie pytanie, czy to, co chcę zrobić, ma komuś posłużyć, czy tylko mi. Jeżeli tylko tobie, zostaw to. To jest kopanie studni, w której nigdy nie będzie wody i dzięki Bogu, że masz blok. Ale jeżeli czujesz, że to może dać uśmiech chociaż jednej osobie,